Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. Mam dla Was dzisiaj temat, który pewnie kołacze się w głowach wielu z Was, zwłaszcza gdy patrzycie na swój życiowy rollercoaster. Temat, który łączy w sobie mistykę, filozofię i naszą codzienną frustrację. Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego jedna osoba haruje po dwanaście godzin dziennie, uczciwie, z poświęceniem, a jej biznes ledwo zipie, a inna wpada na jeden genialny pomysł, który w ciągu roku czyni ją milionerem? Ktoś przez lata chodzi na randki, szuka miłości, a kończy z sercem w kawałkach, a jego kuzynka poznaje miłość swojego życia w windzie, jadąc po odbiór przesyłki? Albo dlaczego niektórzy mają talent, z którym się po prostu rodzą, malarz, muzyk, sportowiec, podczas gdy my, reszta śmiertelników, po pięciu latach nauki gitary ledwo brzdąkamy wlazł kotek na płotek? Czy to tylko kwestia przypadku, szczęścia, a może to dowód na to, że przychodzimy na ten świat z jakimś gotowym scenariuszem? Że nasza dusza ma swój cel, a życie to tylko jego realizacja? Dzisiaj przyjrzymy się właśnie temu. Reinkarnacja, a cel duszy. Zapnijcie pasy, bo wyruszamy w podróż przez życie po życiu, prawa kosmosu i wasze własne, codzienne dramaty. Porozmawiamy o reinkarnacji i celu duszy, czyli o tym, dlaczego jedni z nas mają życie jak z reklamy banku. Piękny dom, udany związek, kariera, pies z idealnie wyczesaną sierścią, a inni, cóż, jakby cały wszechświat postanowił z nich sobie pożartować. Znacie to? Ktoś całe życie się stara, uczy, pracuje, rozwija, medytuje, wizualizuje, afirmuje i nic, a obok ktoś inny tylko machnie ręką i bam! Wszystko mu się udaje, jakby los grał w różne ligi. Premier League szczęściarzy i okręgówkę karmiczną. No właśnie, czy to przypadek, czy może dowód na to, że przychodzimy na świat z gotowym scenariuszem? A jeśli tak, kto go napisał i czy możemy go zmienić? Reinkarnacja, co to właściwie znaczy? Zacznijmy od podstaw. Reinkarnacja to idea, że dusza nie ginie wraz ze śmiercią ciała, tylko wraca w innym czasie, w innym miejscu, w innym ciele, by kontynuować swoją podróż. Dla niektórych to tylko metafora, dla innych absolutny fakt duchowy. Ta koncepcja nie jest wymysłem współczesnego coachingu duchowego. Pojawia się w hinduizmie, buddyzmie, filozofii platońskiej, a nawet w starożytnych przekazach z Egiptu czy Grecji. Platon pisał, że dusza jest nieśmiertelna i powraca, by uczyć się prawdy przez doświadczenie.
A w hinduizmie mówi się, że dusza, czyli Atman, wędruje przez kolejne życia, dopóki nie połączy się z absolutem, Brahmanem. Brzmi pięknie, prawda? Ale teraz przełóżmy to na codzienność. Dlaczego jedni rodzą się w bogatym kraju, a inni w biednym? Dlaczego ktoś od urodzenia jest utalentowany, a ktoś inny ledwo wiąże koniec z końcem? Tu właśnie wchodzi cel duszy i karma. Karma, czyli duchowa fizyka. Karma to nie kara. Choć często się tak mówi, ha, zdradził ją, to teraz karma go dopadnie. Nie, karma nie jest starszą panią z kijem baseballowym, która siedzi w krzakach i czeka, aż się potkniesz. Karma to prawo przyczyny i skutku. Duchowa fizyka wszechświata. Każda myśl, emocja i działanie zostawia ślad w polu energetycznym duszy. I ten ślad wraca, nie jako zemsta, ale jako lekcja. Jeśli w poprzednich wcieleniach wykorzystywałem ludzi, w tym życiu mogę doświadczyć sytuacji, gdzie sam czuję się bezsilny, by zrozumieć, jak to działa od drugiej strony. Nie jako kara, tylko doświadczenie równoważące. Dusza to coś w rodzaju ucznia, który co semestr przychodzi na nowy kurs życia. I jeśli nie zaliczy lekcji pokory w jednym wcieleniu, to cóż, będzie powtarzać klasę. Niektórzy z nas są już może w szóstej klasie dusznej podstawówki, inni mają doktorat z cierpienia i empatii. Życiowa loteria czy plan? Zacznijmy od tych życiowych paradoksów, bo to one są naszym punktem wyjścia. Weźmy na tapetę Kasię. Kasia od dziecka chciała być pisarką. Czytała tony książek, skończyła filologię polską, chodziła na kursy kreatywnego pisania. Pisze swoją powieść od pięciu lat. Każde zdanie to katorga. Wątek się rwie, postacie są płaskie, a ona sama walczy z syndromem oszusta. Prosi przyjaciół o feedback, a ci mówią: eee, fajnie, trzymaj się. A teraz Piotr? Piotr jest informatykiem. Pewnego wieczoru pod prysznicem wpada na niego pomysł na aplikację. Coś o łączeniu miłośników roślin. W ciągu trzech miesięcy po pracy skleca prototyp, wrzuca go do sieci. Po pół roku ma milion użytkowników. Po roku sprzedaje swój startup za sumę z przynajmniej czterema zerami. On sam jest w szoku. No dobra, co tu się odwala? Czy to sprawiedliwe? Czy Bóg, wszechświat, czy jakkolwiek to nazwiemy, ma swoje ulubieńców? Z materialnego punktu widzenia to bezsens, ale spróbujmy na to spojrzeć z innej perspektywy, perspektywy duszy. Scenariusz życia, czy wszystko jest zaplanowane? No dobrze, powiesz, czyli wszystko zaplanowane, nie mamy wolnej woli? I tu jest haczyk. Wyobraź sobie, że twoje życie to film, dusza to reżyser, a ty na ziemi to aktor, który wciela się w rolę.
Scenariusz ma ogólny zarys. Rodzina, w której się urodzisz, główne lekcje, które masz przerobić, kluczowe spotkania, które mają cię czegoś nauczyć. Ale jak to rozegrasz, to już twoja improwizacja. To trochę jak w grze R P G. Masz główny quest i mnóstwo side questów. Niektóre z nich prowadzą do nowych doświadczeń, inne donikąd. Ale każda decyzja daje ci punkty doświadczenia duszy. Dlatego niektórzy ludzie, mimo że robią wszystko dobrze, nie osiągają oczekiwanego efektu, bo ich dusza nie przyszła tu po sukces materialny, tylko na przykład po zrozumienie cierpliwości, pokory, wdzięczności. A ktoś inny dostaje wszystko łatwo, bo jego dusza przerobiła te lekcje wcześniej i teraz przyszła, żeby służyć innym lub doświadczyć lekkości. Nauka o duszy czy fizykakwantowa coś tu mówi? Okej, wejdźmy na chwilę w świat nauki. Nie bój się, nie będzie równań Schrödingera, obiecuję. Współczesna fizykakwantowa zaczyna coraz bardziej przypominać duchowe nauki sprzed tysięcy lat. Naukowcy odkrywają, że obserwator wpływa na rzeczywistość. Samo patrzenie może zmienić wynik eksperymentu. To znaczy, że świadomość, twoja uwaga, twoje skupienie ma realny wpływ na materię. Nie jest więc szalonym pomysłem, że dusza może projektować rzeczywistość wokół siebie, by uczyć się poprzez doświadczenie. Niektórzy fizycy, jak Max Planck czy Niels Bohr, sugerowali, że świadomość jest pierwotna wobec materii, czyli nie to, że mózg tworzy świadomość, tylko że świadomość tworzy mózg, a więc i całe życie. W tym sensie dusza może być czymś w rodzaju świadomości kwantowej, fragmentem uniwersalnego pola, które wciela się, by doświadczać siebie w różnych formach. Fizykakwantowa dla opornych, czyli nauka mówi, a może, dobra, piękne bajanie, powie ktoś. A gdzie dowody? Gdzie nauka? Okej, zapraszam na małą lekcję fizyki, ale spokojnie, bez wzorów. Wyobraźcie sobie, że cały wszechświat, włącznie z nami, to jedno wielkie pole energii, czysty potencjał. Ta energia drga, wibruje. I teraz fizykakwantowa mówi nam, że cząsteczki elementarne zachowują się inaczej, kiedy są obserwowane. Akt obserwacji niejako zmusza je do przyjęcia konkretnego stanu. To tak, jakbyś miał milion możliwości, a dopiero gdy na nie spojrzysz, jedna z nich materializuje się jako twoja rzeczywistość. A teraz przenieśmy to na grunt duchowy. Co jeśli nasza świadomość, nasza dusza jest tym właśnie obserwatorem? Co jeśli przychodzimy na świat z pewnym zestawem intencji lub lekcji do odrobienia, a to przyciąga do nas odpowiednie doświadczenia, to tak zwane prawo przyciągania, ale w głębszym, nietowarowym wymiarze. Twoje wewnętrzne nastawienie, twoje niewypowiedziane przekonania, twoje zadanie duszy, to wszystko to jest jak tuningowanie twojej osobistej częstotliwości.
Jeśli nosisz w sobie blokadę nie jestem wart miłości, to będziesz przyciągać sytuacje, które ci to pokażą. To nie kara, to lekcja. Wszechświat jak dobry, chociaż czasem irytujący nauczyciel, pokazuje ci dokładnie to, nad czym musisz pracować. Nauka nie powie wprost reinkarnacja istnieje, ale mówi: hej, świat jest dużo bardziej plastyczny i dziwniejszy, niż wam się wydawało, a świadomość odgrywa w nim kluczową rolę. Pozostawia więc furtkę. To co? Lecimy dalej? Karma i dharma, czyli kosmiczna księgowość i twoje powołanie. Nie możemy mówić o reinkarnacji bez dwóch kluczowych słów. Karma i dharma. Karma to nie jest system kar i nagród. To proste prawo przyczyny i skutku. To kosmiczna księgowa, która pilnuje, aby energia, którą wysyłasz, do ciebie wróciła. Jeśli w poprzednim życiu byłeś tyranem, który łamał ludzkie serca, w tym możesz mieć lekcję samotności, żeby poczuć, jak to jest. To nie zemsta, to szansa na empatię i zrozumienie. Ale karma działa też w mikroskali. Jeśli jesteś w biurze wiecznym marudą i zrzędą, który zatruwa atmosferę, to prędzej czy później ludzie zaczną cię unikać. Twoja rzeczywistość odzwierciedli twoją energię. A dharma to jest właśnie ten cel duszy. To twoje unikalne powołanie w tym życiu. To zestaw twoich talentów, pasji i wartości, które, gdy je realizujesz, sprawiają, że czujesz flow, sens i szczęście. To twój wkład w wielką układankę wszechświata. Często nasze największe trudności są po to, żeby naprowadzić nas na naszą dharmę. Kasia, która tak ciężko próbuje pisać, może odkryje, że jej prawdziwą dharmą jest nie bycie pisarką, ale bycie fantastycznym nauczycielem kreatywnego pisania dla dzieci. Jej walka dała jej wiedzę i empatię, którą może się teraz dzielić. Przykłady i obserwacje. Zastanówmy się nad przykładami. Są dzieci, które w wieku trzech lat grają na fortepianie jak Mozart, albo pamiętają szczegóły z poprzednich żyć, potrafią wskazać dom, rodzinę, imię z przeszłości. Badacze tacy jak Ian Stevenson z Uniwersytetu Virginia zebrali tysiące takich przypadków. Dzieci, które mówiły rzeczy, których nie mogły wiedzieć. Niektóre miały nawet znamiona w miejscach ran, które odpowiadały przyczynom śmierci z poprzednich żyć. Oczywiście nauka podchodzi do tego z dystansem. I dobrze, ale fakty są fascynujące. I nawet jeśli część z nich to przypadki lub zbieżności, trudno całkowicie odrzucić ideę, że coś więcej się dzieje za kulisami rzeczywistości. Cel duszy, czyli po co to wszystko? No dobrze, zapytasz, skoro dusza się wciela, doświadcza, uczy, to po co? Tu filozofie duchowe mówią jednym głosem, celem duszy jest ewolucja świadomości, powrót do pełni, do jedności z całością. Innymi słowy, zrozumieć, że nie jesteśmy oddzieleni, że wszyscy jesteśmy częścią jednego pola, Boga, źródła, wszechświata.
Nazwij to jak chcesz. Każde życie to fragment tej podróży. W jednym uczysz się kochać, w innym wybaczać, w kolejnym uczysz się siły, w jeszcze innym pokory. To trochę jak szkoła dusz, gdzie każdy przedmiot to inne doświadczenie. Miłość i relacje na sto jeden, utrata i żałoba, kurs zaawansowany, samopoznanie i granice, warsztaty weekendowe. I nie ma ocen, tylko doświadczenia. Nie można nie zdać życia. Można tylko odłożyć naukę na później. Humorystyczny wtręt, czyli dusza też czasem mówi serio. Wyobrażam sobie, że gdzieś tam po drugiej stronie dusze siedzą w poczekalni przed reinkarnacją i planują kolejne wcielenia. Okej, w tym życiu chciałbym doświadczyć odwagi. Dobrze, to damy ci rodzinę, która cię będzie trochę ograniczać, żebyś musiał wyjść z siebie. Świetnie. A może trochę romantycznych komplikacji? Zrobione. Dostaniesz kogoś, kto cię pokocha, ale nie będzie mógł z tobą być. Eee, może trochę za dużo. Za późno, wcielenie zapisane. Tak to właśnie działa. A potem dusza się rodzi i mówi, co ja sobie myślałem, co z wolną wolą? Niektórzy mówią, skoro dusza ma plan, to nic ode mnie nie zależy. Nieprawda. To, że masz plan duszy, nie znaczy, że jesteś robotem. To raczej mapa. Możesz iść autostradą, albo przez las, przez błoto, z latarką i kompasem w zębach. Do celu dojdziesz, ale sposób, w jaki to zrobisz, to twoja wolna wola. Wolna wola to jak reagujesz na to, co się dzieje. Nie możesz zawsze wybrać wydarzenia, ale możesz wybrać swoją postawę. I to właśnie postawa decyduje, czy lekcja duszy zostanie odrobiona, czy powtórzona. Jak poznać swój cel duszy? Czasem pytacie, skąd mam wiedzieć, jaki jest mój cel duszy? Odpowiedź jest prostsza niż się wydaje. Nie szukaj go w książkach, horoskopach ani w egzotycznych rytuałach, choć to może pomóc. Zajrzyj do środka. To, co cię ciągnie, co sprawia, że czujesz radość, pasję, sens, to właśnie kierunek twojej duszy. Nie zawsze to będzie łatwe. Czasem twoja dusza zaprowadzi cię na dno, żebyś zobaczył światło, ale nawet wtedy wszystko ma sens. Co my z tym wszystkim możemy zrobić praktycznie? Fajnie, fajnie, pomyślicie. Mam jakiś cel, jakąś karmę, dharma nie wiadomo gdzie. I co teraz? Mam czekać, aż los mi coś podpowie? Nie, absolutnie nie. Oto mały przewodnik po nawigacji w twoim własnym scenariuszu. Pierwszy. Zadawaj pytanie nie co, ale dlaczego. Zamiast pytać, dlaczego mi nie wychodzi, zapytaj, po co mi ta sytuacja, czego mam się z niej nauczyć, jaką część mnie ma we mnie wzmocnić. To przełącza umysł z trybu ofiary w tryb badacza.
Drugi. Wsłuchaj się w sygnały. Wszechświat, twoja dusza, intuicja mówią do ciebie. Przez przypadek spotkane osoby, przez powtarzające się liczby, przez książkę, która przypadkiem wpadła ci w ręce, przez uczucie gut feeling, co cię napędza, co sprawia, że czujesz się żywy. To są wskazówki do twojej dharmy. Trzeci. Zaakceptuj, że niektóre lekcje są po prostu trudne i że to jest okej. Nie musisz być we wszystkim dobry, nie musisz wszystkiego łatwo osiągać. Czasem największym zwycięstwem jest po prostu przetrwać i nie stracić nadziei. To też jest cel. Cztery. Baw się tym. Podejdź do życia jak do gry. Masz swoją postać z określonymi statystykami, talenty i misjami do wykonania, cele. Czasem trafiasz na trudnego bossa, kryzys życiowy, a czasem znajdujesz skarb, nieoczekiwane szczęście. Taka perspektywa odbiera ciężar i dodaje lekkości. Zróbmy teraz krótkie podsumowanie. Więc czy przychodzimy na świat z gotowym scenariuszem? Myślę, że przychodzimy z planem lekcji, z listą egzaminów, które mamy nadzieję zdać. Niektórzy dostają łatwe quizy z przedmiotu, który opanowali w poprzednich żywotach. Inni mierzą się z trudnymi, zaawansowanymi projektami. To, że coś przychodzi ci z łatwością, nie czyni cię lepszym. To po prostu znaczy, że być może te lekcje już przerabiałeś, a to, że coś przychodzi ci z ogromnym trudem, nie czyni cię gorszym. To znaczy, że jesteś na froncie swojej duchowej ewolucji. Jesteś w najciekawszym momencie swojej duszy. Więc następnym razem, gdy zobaczysz, że komuś coś łatwo przychodzi, nie porównuj się. Pomyśl, o, widzę kogoś, kto świetnie tańczy na parkiecie, a ja może w tym życiu uczę się, jak w ogóle stanąć na równej nodze. I jedno, i drugie jest piękne. Podsumowanie i moje przesłanie. Podsumujmy to w prosty sposób. Nie przyszliśmy tu przypadkiem. Nie jesteśmy ofiarami losu, ani pionkami w kosmicznej grze. Jesteśmy duszą w ludzkim doświadczeniu, która gra rolę w wielkim spektaklu istnienia. Niektórzy mają trudniejsze role, inni lżejsze, ale każdy wnosi coś do całości. Więc jeśli dziś czujesz, że twoje życie jest ciężkie, może to nie kara, tylko najważniejszy akt twojej duchowej historii. A kiedyś, gdy znów znajdziesz się po tej drugiej stronie, spojrzysz wstecz i powiesz, to było trudne, ale było warto. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Czy czujecie, że macie jakąś lekcję życia, którą właśnie przerabiacie? A może macie poczucie swojej dharmy? Łapcie łapkę w górę, jeśli ten podcast Wam się podobał. Subskrybujcie kanał po więcej takich podróży w głąb umysłu i duszy. I poinformujcie tych, którym waszym zdaniem może się to przydać, a ja się z wami żegnam. Pamiętajcie, nie chodzi o to, by być najlepszym na świecie. Chodzi o to, by być najlepszą wersją siebie dla świata. Do zobaczenia lub do usłyszenia.